Cześć! Z tej strony Codziennie Lepszy, to jest kolejny odcinek Daily Vloga. Dzisiaj będziemy rozmawiać o skuteczności, o niewygodnej skuteczności, o brutalnej, prawdziwej skuteczności, a nie o tym gównie, które oferuje Ci branża rozwoju osobistego, gdzie każdy obiecuje Ci, że możesz wszystko, wystarczy tylko mocno myśleć o tym, a cały świat sprawi, że osiągniesz swoje cele. Niestety tak nie jest, chociaż oczywiście pozytywne myślenie pomaga. Zapraszam do tej kilkuminutowej podróży, w której pokażę Ci, jak to jest w rzeczywistości i dlaczego być może, nie mówię, że tak jest, ale być może nadal kręcisz się w jakimś aspekcie w kółko i nie masz efektów, chociaż tak naprawdę wiesz, co robić, tylko tego nie robisz. Więc ludzie poszukują cały czas bardziej wyrafinowanych i skomplikowanych rozwiązań swoich problemów, ponieważ nie chcą przyjąć do wiadomości, że te rozwiązania mają pod nosem, bo to wymagałoby od nich podjęcia jakichś kroków i wzięcia odpowiedzialności za rozwiązanie. No bo jeżeli ja mam jakiś problem i ja znam rozwiązanie tego problemu, to to już nie jest problem, tylko ja teraz po prostu, jeżeli nie mam efektów, no to jestem kiepski, prawda? No bo skoro mam problem i wiem, jak go rozwiązać, ale go nie rozwiązuję, czyli nie mam efektów, no to znaczy, że to wszystko jest kwestia mojej odpowiedzialności i ruszenia tyłka po prostu, żeby to zrobić. W momencie, kiedy sobie i innym wmawiam, że ja nie wiem, jak to rozwiązać, no to tą odpowiedzialność z siebie ściągam i cały czas mogę poszukiwać tych rozwiązań i mówić, że nic nie działa, że nic mi się nie udaje, zrzucać odpowiedzialność i winę na cały świat, tylko nie na siebie. I teraz często właśnie znamy te rozwiązania, ale one są niewygodne, są nieprzyjemne, wiążą się z ogromnym dyskomfortem, wiążą się często z podjęciem odważnych kroków, z wyjściem gdzieś spoza swojej strefy komfortu. To po prostu jest niemiłe zazwyczaj, ale jest skuteczne. I dlatego nie chcemy przyjąć do tego, tego do wiadomości, wypieramy to i staramy się udawać, że tego nie ma i szukamy rozwiązań, które są wygodne, bo nie chcemy się mierzyć z tym dyskomfortem. Czyli gdybym Ci powiedział, na przykład są osoby, które mierzą się z otyłością. I jak takiej osobie powiesz, co sprawdza się akurat w dziewięćdziesięciu pięciu procent przypadków, a sam wiem, bo mierzyłem się z nadwagą, jedz mniej, ruszaj się więcej, to ta osoba zazwyczaj się oburzy. No bo jak to tak, to jest, nie może być takie proste. Zazwyczaj jest tak, że problem, który, rozwiązanie problemu, który mamy, jest proste, tylko my w swojej głowie dorabiamy do tego ogromną filozofię i nasze problemy w rzeczywistości nie są trudne i straszne, tylko my tworzymy w naszej głowie obraz tych problemów jako trudnych i strasznych, gdzie rozwiązania zazwyczaj są proste i nie są skomplikowane, ale nie chcemy ich przyjąć, bo właśnie wiąże się to z tym, co mówiłem, że wtedy to jest kwestia tylko odpowiedzialności, a nie niewiedzy. No i druga kwestia, że to jest niewygodne. I ci ludzie często się właśnie oburzają, że jak to tak, że to nie może być właśnie takie proste, szukają kolejnych rozwiązań, testują różne modele żywieniowe, wchodzą w jakieś skomplikowane aspekty dotyczące już, gdzie na przykład Sportowcy korzystają z jakichś modeli, ale sportowiec to jest ktoś, dla którego jeden do dwóch procent różnicy to jest ogromne znaczenie. A dla Ciebie takie kwestie typu, czy dzisiaj zjeść dwadzieścia procent kalorii więcej i jutro to wyrównać, czy trzymać się codziennie, czy manipulować węglowodanami, czy inne rzeczy, czy tyle białka, czy tyle białka, to tak naprawdę ma marginalne znaczenie, bo osiemdziesiąt procent Twojej skuteczności to jest po prostu kwestia bycia w deficycie kalorycznym. Ale Ty szukasz cały czas tego złotego rozwiązania, bo trudno Ci jest przyznać się przed samym sobą, że wiesz tak naprawdę, co powinieneś robić, tylko tego nie robisz. Czyli po prostu trudno Ci jest przyznać się przed sobą, że jesteś leniwą i nieodpowiedzialną bułą, która mogłaby mieć efekty, gdyby tylko chciała, ale tak naprawdę w głębi duszy nie chce ich mieć, bo byłoby to trudne, a Ty chcesz, żeby wszystko było wygodne. I tak to właśnie wygląda. Ja ostatnio dałem taką rolkę, która została zminusowana i to właśnie to mnie natchnęło troszeczkę do tego, żeby powiedzieć, jak to wygląda. Ta rolka dotyczyła, a właśnie, od razu pytanie, czy oglądasz na YouTubie też shortsy? Bo ja nagrywam te długie filmy, które teraz oglądasz, ale jest też taka opcja jak shortsy i jest też karta społeczności. Jeśli Cię tam jeszcze nie było, to w społeczności wrzucam posty, w shortsach wrzucam krótkie, minutowe, trzydziestosekundowe filmy, które też możesz obejrzeć, też coś mogą Ci dać, też możesz je lajkować, jeśli mogę o to prosić. Natomiast na karcie społeczności właśnie są posty, które też wnoszą jakąś wartość, też można tam sobie akurat poczytać i też można dawać lajki, komentować. Natomiast jeśli niekoniecznie podoba Ci się to na YouTubie, to podobne rzeczy wrzucam też na Instagramie i na Facebooku. Z tego miejsca oczywiście serdecznie Cię tam zapraszam. Więc napisz w komentarzu, czy oglądasz tylko długie filmy, czy też oglądasz shortsy na YouTubie, bo to dla mnie też jest ważna informacja, żeby wiedzieć, jak tutaj w tych filmach się poruszać. I dodałem właśnie takiego shortsa oraz też na Instagramie taką rolkę, gdzie mówiłem o tym, jak poradzić sobie z lękiem przed oceną innych. I mówiłem o tym, że z lękiem przed oceną innych, tak jak zresztą z każdym innym lękiem, najprostszym i najbardziej skutecznym sposobem poradzenia sobie z tą sytuacją jest po prostu konfrontacja z tym lękiem, wystawienie się na działanie tego bodźca kilkukrotnie, przez co ten bodziec po prostu osłabnie, ponieważ lęk jest pro-, projekcją naszego umysłu, jest wyobrażeniem na temat tego, co może się stać, więc jeżeli konfrontujemy się z tym wyobrażeniem, to mamy rzeczywiste doświadczenie, wyobrażenie przestaje być potrzebne, lęk znika. Może się pojawić dyskomfort, może się pojawić opór, ale już nie lęk. I generalnie kwestia dotyczy tego, że jeżeli kilkakrotnie wystawisz się na działanie tego nieprzyjemnego czynnika, jakim jest lęk, i zadziałasz pomimo, to stworzysz nowy schemat, przyzwyczaisz się do lęku, przestaniesz go odczuwać lub on się zmniejszy, a ty będziesz mógł działać pomimo tego lęku, ponieważ on nie będzie cię już hamował, nie będzie ci już przeszkadzał. I wielu ludzi się oburzyło, zaczęto mnie minusować, no bo jak to tak, to nie może być takie proste.
To jest takie proste, tylko ty nie chcesz tego przyjąć, bo gdybyś to przyjął, to nagle by się okazało, że te rzeczy, których się boisz, mógłbyś się przestać się ich bać, gdybyś tylko je zrobił. Tak samo z pływaniem. Nie nauczysz się pływać, jeżeli się nie odważysz zacząć pływać, jeżeli nie zaczniesz pływać. To jest dokładnie tak proste. Nie nauczysz się pływania czytając o tym książki. Nie nauczysz się grać w piłkę czytając książki o graniu w piłkę. Grając już na jakimś poziomie i czytając o tym, oczywiście to zwiększy Twoje możliwości i umiejętności, Twoją świadomość, ale nie nauczysz się tego robić po prostu z książek czy z kursów, tylko musisz zacząć to robić. Tak samo nie nauczysz się przełamywać lęku, oglądając o tym kurs wideo czy czytając o tym w książce, dopóki nie odważysz się tego lęku przełamać. I to jest najprostszy, najskuteczniejszy sposób, żeby to zrobić, ale ludzie nie chcą tego przyjąć, ponieważ to by się wiązało z odpowiedzialnością i to by się wiązało po prostu z wzięciem byka za rogi i zrobieniem tego, co należy zrobić, żeby to przezwyciężyć. Więc łatwiej jest szukać kolejnego rozwiązania, komplikować całą sprawę i nie mieć dalej tych efektów. No i na to Ci chciałem dzisiaj zwrócić uwagę, że właśnie bardzo często tak to wygląda, że te nasze rozwiązania po prostu są proste, a ludzie nie chcą tego przyjąć, bo szukają cały czas wygodnych rozwiązań. Oczywiście cała branża rozwoju osobistego z radością będzie wciskać Ci kolejny kit, że jest jedna złota metoda, dzięki której zmienisz swoje życie, że, że wszystko można robić w bardzo przyjemny i prosty sposób, no bo chcą wyciągnąć od Ciebie kasę, a Ty, nie chcąc robić trudnych rzeczy, będziesz po prostu kupował te rzeczy, te obietnice, będziesz zostawiał im hajs, ale nie będziesz miał efektów, <laughs> no bo te rzeczy też często po prostu nie działają, a przynajmniej nie działają tak, jak te proste, skuteczne i niewygodne rzeczy. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Hmm. Usłyszałem kiedyś takie zdanie, które bardzo mi utkwiło w pamięci i które myślę, że rzuca takie lepsze zrozumienie na ten temat, że większość naszych problemów to nie są tak naprawdę problemy, bo problem to jest coś, gdzie nie znamy rozwiązania. Czyli jeżeli mam problem, to nie wiem, jak go rozwiązać. Muszę dopiero znaleźć rozwiązanie, jeśli to jest prawdziwy problem. Czyli na przykład mogę w biznesie mieć jakieś wyzwanie i naprawdę nie wiem, jak sobie z nim poradzić, muszę wymyślić to rozwiązanie. Tymczasem większość naszych takich problemów, które nam się wydają, że są problemami w życiu, to nie są prawdziwe problemy, bo my dobrze wiemy, co powinniśmy zrobić, znamy rozwiązania, tylko boimy się, nie chcemy, opieramy się, żeby je zastosować, wierząc cały czas, że są jakieś inne, lepsze, może przyjemniejsze, mniej bolesne rozwiązania i cały czas szukamy. Zamiast rozwiązywać, szukamy. No i te problemy, które mamy, to nie są problemy, tylko to są decyzje do podjęcia, bo skoro znasz rozwiązanie, to to nie jest problem, to jest decyzja, którą musisz podjąć. Jeżeli na przykład jesteś osobą, która, no dajmy na to, trzymajmy się tego przykładu z tą otyłością, zmaga się z otyłością i doskonale wiesz, że żeby sobie z nią poradzić, należy być w deficycie kalorycznym, czyli po prostu jeść poniżej swojego zapotrzebowania. Dodatkowo można ten deficyt uzyskać również za pomocą aktywności fizycznej, która zresztą jest zdrowa, to wiesz, co masz robić. Więc to, że ty szukasz teraz, jak manipulować makroskładnikami w diecie i które suplementy i spalacze tłuszczu będą najlepsze, to nie jest kwestia tego, że ty masz problem, tylko to jest kwestia tego, że ty nie chcesz przyjąć rozwiązania, które dobrze wiesz, jakie jest, więc to jest kwestia tylko decyzji do podjęcia, żeby ruszyć dupę i to po prostu zrobić, a nie kwestia tego, że nie wiesz jak. I dokładnie dziewięćdziesiąt procent rzeczy w naszym życiu dotyczy tego tematu. Niedawno nagrałem taki filmik, w którym tłumaczyłem o tym, że miałem taką sytuację właśnie, że wydawało mi się, że nie znam rozwiązania problemu, a po prostu jeżeli sytuacja mnie do tego zmusiła i musiałem czekać tydzień na kolejną konsultację, bo się spóźniłem, no to nagle okazało się, że znam rozwiązanie problemu, więc prawdopodobnie cały czas to rozwiązanie zna- znałem, tylko w jakiś tam sposób było to dla mnie niekomfortowe i wierzyłem w to, że można to zrobić inaczej. Kiedy sytuacja mnie do tego zmusiła, po prostu zacząłem robić to, co trzeba. I miliony takich sytuacji mamy w swoim życiu. Na pewno w Twoim życiu też jest miliony takich sytuacji, w których mówisz sobie, że nie masz efektu, jesteś sfrustrowany, ciągle czegoś, czegoś szukasz, ale jakbyś tak usiadł i się zastanowił, to się okazuje, że jest takie jedno rozwiązanie, które naprawdę by Ci pomogło rozwiązać ten problem, które jest skuteczne, jest szybkie, jest bardzo niekomfortowe, bardzo nieprzyjemne, ale jest na wyciągnięcie ręki, nie musiałbyś się z nikim konsultować, żeby to rozwiązanie wdrożyć, bo dokładnie je znasz, nie, nie wymaga żadnej wiedzy, no tylko, że nie chcesz go zrobić, prawda? To jest nieprzyjemne, to jest niemiłe, to jest często bolesne, wiąże się z oporem, z dyskomfortem, no ale działa. I teraz wybierz, to jest kwestia decyzji, skoro to rozwiązanie znasz, to to nie jest kwestia tego, że masz problem, tylko to jest kwestia, że masz decyzję do podjęcia. I teraz możesz podjąć tą decyzję, żeby rozwiązać ten temat w sposób być może nieprzyjemny, ale przejść przez tą nieprzyjemność, przez ten dyskomfort i mieć problem rozwiązany szybko i skutecznie, trwale, albo szukać dalej i cały czas kręcić się w kółko. Twój wybór, jak większość rzeczy w naszym życiu, sprowadza się po prostu do wyboru, do decyzji, a nie do tego, czy mamy problem, czy nie mamy problemu, bo tak naprawdę mamy mało problemów, a wiele decyzji, które musimy podejmować i wypieranie tego ze swojego umysłu jest ignorancją, a ignorancja nigdy nie prowadzi do skuteczności. I to był kolejny odcinek serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!